Od zawsze marzyłem o samochodzie. Już jako dziecko oglądałem na parkingu auta. Podziwiałem je, po cichu zazdroszcząc ich właścicielom. Pytałem o ich osiągi i prędkości. Porównywałem ich opisy w gazetach. I zawsze miałem w głowie nadzieję, iż pewnego dnia i ja kupię swój pierwszy samochód. I wreszcie nadszedł ten dzień. Dzień, w którym kupiłem swoje pierwsze auto. Piękne, czerwone BMW. Może nie było nowe prosto z salonu, ale było w dobrym stanie i dokładnie takie, o jakim śniłem. Od zawsze wyobrażałem sobie, iż to będzie dzień pełen radości ze spełnienia marzenia. Kiedy jednak wreszcie odebrałem swój, nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że coś jest nie tak. Z silnika wydobywał się dziwny zapach. Zapach spalenizny, który zdawał się nasilać z każdym przebytym kilometrem. Na początku uznałem, iż może tak powinno być w takich autach. W końcu nie miałem z nim dużego doświadczenia. Tłumaczyłem sobie, iż po pewnym czasie zapach zniknie, bo może coś w silniku musi się dotrzeć i wypalić. Jednak dni mijały, a zapach spalenizny wciąż się utrzymywał. Ten zapach drażnił mnie i zacząłem odczuwać niechęć do tego auta. Zabrałem samochód do ASO, mając nadzieję, że uda mi się zdiagnozować i naprawić problem. Jednak po badaniu zapewnili mnie, że z silnikiem wszystko jest dobrze. Ba, nawet twierdzili, iż nie czują żadnego zapachu. Tak jakbym sobie to wmówił, jakby mój własny zmysł zapachu mnie oszukiwał. Poszedłem do lekarza. Zacząłem się obawiać, iż może coś ze mną jest w takim razie nie tak. Może jakaś choroba powoduje u mnie, iż odczuwam ten zapach. Jednak badania nic nie wykazały. Wszystko było dobrze. Poza tym ten zapach odczuwałem wyłącznie w aucie. Kompletnie nie rozumiałem tej całej sytuacji. W końcu zirytowany pogodziłem się z życiem, z tym zapachem, mając nadzieję, że w końcu sam zniknie. Albo po prostu mój mózg zacznie go ignorować i przestanę go czuć. Ale pewnego wieczoru, gdy wracałem z pracy do domu, zapach spalenizny stał się przytłaczający. Zacząłem kasłać i dławiłem się, gdy próbowałem otworzyć okna i wpuścić trochę świeżego powietrza. I wtedy to zobaczyłem. Ciemną, mroczną postać czającą się na tylnym siedzeniu, z oczami świecącymi nieziemskim światłem. Wcisnąłem hamulce, gdy z przerażeniem wpatrywałem się w demoniczną istotę, którą widziałem w lusterku siedzącą w moim samochodzie. Chciałem krzyknąć, ale z moich ust nie wydobywał się żaden dźwięk. Jakby coś mnie paraliżowało.
Postać uśmiechnęła się do mnie, a jej wykrzywione rysy zmieniły się w groteskową kpinę z uśmiechu. A potem, zupełnie niespodziewanie, rozpłynął się w powietrzu. Nie pozostawił po sobie nic poza utrzymującym się zapachem spalenizny. Zamarzłem ze strachu. Nie mogłem się ruszyć ani myśleć, gdy siedziałem sam w samochodzie, a mój umysł wirował od pytań i przerażenia. Co to było? Kim była ta postać? Dlaczego spotyka to mnie? Wyskoczyłem z samochodu, nie wiedząc co dalej. Po prostu chciałem z niego uciec. Przez kilka dni unikałem korzystania z auta. Nawet jak koło niego tylko przechodziłem, to miałem gęsią skórkę. Obawiałem się, iż w każdej chwili mogę zobaczyć tę mroczną postać na tylnym siedzeniu. Jednak po jakimś czasie się uspokoiłem. Trochę wmówiłem sobie, że może tylko mi się przywidziało. Ale zapach spalenizny nadal się pojawiał. Jednak trochę wbrew sobie postanowiłem skorzystać z samochodu. Podróż miła normalnie, nic się nie stało. Trochę podbudowany tym, zacząłem go częściej używać. Strach w końcu gdzieś zniknął. Nawet ten zapach jakoś przestał mi przeszkadzać. W końcu tylko ja go czułem. Jednak pewnego dnia ta postać powróciła. Tym razem zobaczyłem ją siedzącą na miejscu pasażera. Patrzyła prosto na mnie z gorejącymi oczami. Uśmiechała się. Choć nie do końca bym to nazwał uśmiechem. Raczej jakiś grymas, którym dało się wyczuć grozę. Jesteś mój, bardziej to poczułem w głowie niż usłyszałem. Nie uciekniesz mi, jestem cierpliwy. I znów postać zniknęła, pozostawiając jedynie wielki kłąb dymu. Wiedziałem już wtedy, że mój samochód nie jest zwykłym pojazdem. Jest opętany przez jakiegoś demona, a ja jestem jego nieświadomą ofiarą. Zacząłem szukać informacji w internecie. Było sporo opowieści o nawiedzonych pojazdach, ale jakoś żadna nie była podobna do tego, co mnie spotkało. Nie mówiły też, jak pozbyć się tej postaci. Skierowałem się więc do kościoła. Ksiądz wysłuchał mojej opowieści, ale z wyrazu jego twarzy wnioskowałem, iż mi nie wierzy. Jakbym sobie to wymyślił. Trochę zdesperowany, ale zwróciłem się też do lokalnego medium. Przyjechał, odprawił jakieś dziwne rytuały, wziął pieniądze i odjechał. Ale jakoś specjalnie nic się nie stało. Być może spodziewałem się, iż coś się zadzieje w trakcie rytuału. Po prostu byłem rozczarowany.
W końcu uznałem, iż powinienem pozbyć się samochodu, komuś go sprzedać. Ale choć bardzo się starałem, nie mogłem się zmusić, żeby się go pozbyć. Nawet jak udało mi się umówić z potencjalnym kupującym, to transakcja nie dochodziła do skutku. To było tak, jakby samochód miał na mnie jakiś wpływ, jakby chciał, bym go nadal posiadał. Tygodnie mijały, a ja wciąż nie mogłem pozbyć się wrażenia, że jestem obserwowany, że demon czający się w moim samochodzie czeka na mój swój czas, na idealny moment, by zaatakować. A potem, pewnej nocy, gdy wracałem do domu wieczorem, samochód nagle wypadł z drogi i poleciał prosto między drzewa. Uderzenie było straszne. Wszędzie poleciały kawałki szkła i pogiętych blach. Czułem ból w całym ciele. Zamknąłem oczy i modliłem się o zbawienie, wiedząc, że wkrótce spotka mnie los z rąk demona, który zamieszkał w moim samochodzie. I nagle usłyszałem: dziękuję. Postać zmaterializowała się przed autem. Zmieniała się, przekształcała. Zamiast mrocznej postaci stał teraz przede mną młody mężczyzna. Może dwudziestokilkuletni. Uśmiechał się łagodnie. Ten samochód był moją obsesją, opętał mnie. Nie dał mi odejść. Wraz z wypadkiem odzyskałem wolność. Po chwili straciłem przytomność. Obudziłem się w szpitalu w gipsie. Pielęgniarki powiedziały mi, iż miałem sporo szczęścia, bo samochód nadaje się tylko na złom. A co do mrocznej postaci, sam już nie wiem, czy na pewno ją widziałem. To się nie zdarzyło, a w każdym razie nikt by w to nie uwierzył. Ostry smród spalenizny wypełnił powietrze i przylgnął do mnie. Bez względu na to, dokąd poszedłem i co zrobiłem, zapach zdawał się pożądać za mną, jak niechciany gość, którego chcesz się pozbyć. Ciągle przypominający o czymś złowrogim, czającym się gdzieś poza zasięgiem wzroku. A zaczęło się dość niewinnie. Słaby powiew dymu unoszący się w powietrzu, gdy szedłem ulicą. Na początku nie zwracałem na to uwagi. Myślałem, że może ktoś pali ognisko w okolicy, albo właśnie przed chwilą ktoś szedł tędy, paląc papierosa. Po prostu przeszedłem przez tą chmurę i nic sobie z tego nie robiąc poszedłem dalej. Jednak po jakimś czasie to poczułem. Delikatny zapach spalenizny, ledwo wyczuwalny, jakby nieuchwytny. Ale w miarę upływu dni zapach stawał się coraz silniejszy, bardziej wszechobecny.
Zdawał się przenikać przez ubrania, wdzierać się wszędzie, dławiąc mnie duszącym uściskiem. Próbowałem to zignorować, żyć normalnie, jakby się nic nie działo. Jednak smród spalenizny prześladował mnie na każdym kroku. Podążał za mną, pojawiał się wszędzie. Chodził za mną do pracy, do sklepu spożywczego, a nawet był w moim własnym domu, wypełniając każde pomieszczenie szkodliwymi oparami. Zapytałem kolegów z pracy, ale nic nie czuli. Znajomi również nie. Tak jakby zapach był tylko dla mnie. Jakby miał mnie prześladować, nie dając wytchnienia. Uprzykrzał mi życie, niszczył je. Jedzenie przestało mi smakować. Nie potrafiłem się z niczego cieszyć. Wszędzie ten wieczny smród. Jakby był wewnątrz mnie. Byłem u lekarzy, ale po zbadaniu mnie nic nie znaleźli. Poza tym też nic nie czuli. Podejrzewałem, iż mają mnie za hipochondryka lub osobę niezrównoważoną psychicznie. Nie mówili tego wprost, ale widziałem to w ich oczach, powątpiewających minach. I wtedy, pewnej nocy, kiedy leżałem w łóżku, wiercąc się i przewracając pod ciężarem przytłaczającego zapachu, usłyszałem to. Miękki, złowieszczy szept, który zdawał się pochodzić z samych ścian. Uciekaj, syknął zimnym, okrutnym głosem. Uciekaj, zanim będzie za późno. Poderwałem się gwałtownie. Serce aż waliło mi w piersi, gdy rozglądałem się po pomieszczeniu w poszukiwaniu źródła głosu. Jednakże nikogo tam nie było. Byłem sam w pokoju. Może jednak to mi się tylko przyśniło? I się po prostu zbudziłem? Próbowałem otrząsnąć się z uczucia niepokoju, które mnie ogarnęło, ale szept nadal odbijał się echem w mojej głowie. Jednak czułem coś w środku. Jakby ktoś lub coś chciał mnie ostrzec. Ale przed czym? W tym momencie postanowiłem, że nie mogę już dłużej ignorować zapachu spalenizny. Nie mogę udawać, że jest to tylko wytwór mojej wyobraźni. Włączyłem laptopa i zacząłem szukać. Jakakolwiek wzmianka lub informacja mogła mnie przybliżyć do rozwikłania tej zagadki. Jednak początkowo większość informacji o zapachu spalenizny dotyczyła spraw kucharskich lub wypadków z ogniem. Spędziłem dość długi czas, ale ciągle nic. Już miałem odpuścić, kiedy natknąłem się na wskazówkę. Zapomnianą legendę zapisaną głęboko w zakamarkach lokalnego folkloru. Opowieść o mściwym duchu, skazanym na wieczną tułaczkę po ziemi, którego niespokojna dusza jest związana z zapachem spalenizny.
Według legendy duch był kiedyś potężnym czarodziejem, parającym się mroczną magią, ale jego pragnienie mocy ostatecznie doprowadziło do jego upadku. W przypływie wściekłości przeklął siebie na wieczne cierpienie, skazany na wędrówkę po ziemi jako bezcielesny upiór, wiecznie dręczony zapachem płomieni, które go pochłonęły. To mogło mieć związek ze mną. Może w tej legendzie coś było. Zacząłem wierzyć, że jestem nieświadomą ofiarą klątwy czarnoksiężnika, skazanego na dźwiganie ciężaru jego zemsty przez całą wieczność. A gdy zapach spalenizny stawał się coraz silniejszy i bardziej uciążliwy, mój mózg sugerował mi, że mój czas dobiega końca. Nie chciałem się jednak poddać bez walki. Postanowiłem, iż będę szukać wyjaśnienia i poświęcę na to swój cały czas. Legenda była związana z jednym z zamków na Śląsku, choć obecnie nie nazwałbym już tego miejsca zamkiem. Pozostały ledwie ruiny, pozostałości po dawnej świetności tego miejsca. W weekend postanowiłem tam pojechać, by spróbować się dowiedzieć czegoś więcej. Jednak wizyta na miejscu nie dała mi żadnej odpowiedzi. Zastałem tylko ruiny porośnięte lasem. Nie było w nich nic nadzwyczajnego. Podświadomie oczekiwałem czegoś, co mogło się tam stać, ale spotkało mnie rozczarowanie. Obszedłem je dookoła, zrobiłem nawet kilka zdjęć, ale nic poza tym. Rozczarowany poszedłem do najbliższej wsi, by w sklepie kupić coś do picia. Jednak jak wychodziłem, zobaczyłem staruszkę stojącą niedaleko. Wpatrywała się we mnie dziwnym wzrokiem. Zaintrygowany ruszyłem w jej stronę. Patrzyła na mnie i nagle powiedziała: Ty też to czujesz. Dusi cię. Męczy. Zatrzymałem się zdziwiony. Spalenizna, dodała, uśmiechając się bezzębnie. To nie odejdzie, nie uciekniesz. Jesteś przeklęty, jak cały wasz ród. Odejdź stąd. Nikt tu cię nie chce. A później zaczęła krzyczeć. Strasznie. Aż przeszły mnie ciarki. Po chwili usłyszałem kolejny krzyk. Tym razem za plecami stał mały chłopczyk. Wskazywał na mnie palcem i krzyczał. Po chwili pojawiali się kolejni mieszkańcy. Wszyscy patrzyli na mnie, drąc się. Spanikowałem. Zacząłem biec, by jak najdalej uciec z tego miejsca. Gonił mnie ten straszny krzyk. Biegłem przez las, oby dalej, aż wybiegłem na drogę, prosto przed samochód. Tylko tyle pamiętam. Obudziłem się w szpitalu. Podobno o mało nie straciłem życia, ale lekarze jakoś mnie odratowali. Leżę teraz cały w bandażach, ale nie czuję zapachu spalenizny, jakby zniknął.
A może to tylko z powodu leków, jakie mi podają? Pracuję w tej firmie od lat. Na początku jako zwykły pracownik, ale z czasem awansowałem na kierownika. Wiązało się to z przeniesieniem do innego budynku, z czego się ucieszyłem. W końcu miałem stąd dużo bliżej do domu, a transport w Gdańsku nie jest najlepszy. I to właśnie po przeniesieniu mnie to spotkało. To był stary budynek, pamiętający czasy powojenne. Grube mury i spadzisty czerwony dach nadawał mu aury dostojności. Ale gdy pojawiłem się tam po raz pierwszy po awansie, spotkało mnie coś dziwnego. Dotyczyło to ludzi, którzy tam pracowali. Ale nie wszystkich. Starzy pracownicy przychodzili normalnie do pracy i w związku z tym nie działo się nic nietypowego. Za każdym razem jednak, gdy nowy pracownik pojawiał się w biurze, w powietrzu unosił się ostry zapach spalenizny. Był to zapach, który zdawał się przenikać do każdego zakątka budynku, przylegając do ścian i podłóg. Przy pierwszej osobie uznałem, iż może używa jakichś dziwnych perfum i ten zapach powoduje u mnie takie wrażenie, jakbym czuł wspomnienie jakiegoś dawno zapomnianego pożaru. Nawet miałem zwrócić tej osobie uwagę, ale sobie odpuściłem. Po kilku tygodniach pojawiła się kolejna nowa osoba i od niej też poczułem ten zapach. Drażniący, nieprzyjemny. I znów uznałem, iż może to moja wyobraźnia lub czyjeś perfumy. Ale gdy powtórzyło się to za jakiś czas przy kolejnej osobie, zacząłem zdawać sobie sprawę, iż to nie jest przypadek. Z biegiem czasu zapach stawał się coraz silniejszy, bardziej uciążliwy, aż wypełnił cały budynek szkodliwymi oparami. Próbowałem to zignorować, skupić się na pracy i udawać, że wszystko jest w porządku, ale zapach spalenizny drażnił mnie. I wtedy, pewnego dnia, gdy siedziałem przy biurku i na próżno próbowałem skoncentrować się na zadaniu, które miałem do wykonania, usłyszałem to. Cichy, złowieszczy szept, który zdawał się dobiegać znikąd. Uciekaj. Uciekaj, póki możesz, zanim będzie za późno. Zamarłem w miejscu, bardziej zaskoczony niż przerażony, gdy próbowałem zlokalizować źródło głosu. Ale nikogo tam nie było. A jednak szept nadal odbijał się echem w mojej głowie. Wiedziałem wtedy, że nie mogę już dłużej ignorować zapachu spalenizny. Nie mogę udawać, że wszystko jest w porządku, gdyż tak wyraźnie nie jest. Coś było nie tak z tym miejscem. Coś złowrogiego czaiło się pod powierzchnią i musiałem dowiedzieć się, co to było, zanim będzie za późno.
Przeszukiwałem stare akta i przeprowadzałem wywiady z byłymi pracownikami, szukając wskazówek, które mogłyby rzucić światło na to dziwne zjawisko. Ale choć bardzo się starałem, nie mogłem znaleźć żadnego wytłumaczenia dla złowrogiej obecności, która zdawała się nawiedzać nasze miejsce pracy. I wtedy, pewnego dnia, przeglądając zakurzone stare akta w piwnicy, natknąłem się na wskazówkę. Wyblakłe wycinki z gazety sprzed lat, szczegółowo opisujące tragiczny pożar, który strawił budynek i pochłonął życie kilku pracowników. Z artykułu wynikało, że pożar wybuchł w biurze nowej pracowniczki, młodej kobiety, która przed tragedią pracowała w firmie zaledwie kilka dni. Czytając dalej, zrozumiałem, że smród spalenizny, który unosił się w naszym biurze, nie był przypadkowy. Był to utrzymujący się zapach ognia, który trawił to miejsce wiele lat temu. Z każdym nowym pracownikiem, który przechodził przez nasze drzwi, płomienie tego dawno zapomnianego piekła na nowo rozpalały się, a ich niespokojne duchy szukały zemsty za utracone życie. Chciałem coś zrobić, zakończyć ten cykl śmierci i zniszczenia, który tak długo nawiedzał nasze biuro. Kiedy jednak postanowiłem, by ostrzec moich kolegów, nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że jest już za późno, że płomienie przeszłości już nas wszystkich pochłonęły.